Zadanie dwudzieste pierwsze, sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Koło ma promień równy trzy. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Obwód wycinka tego koła o kącie środkowym trzydzieści stopni jest równy trzy czwarte pi, jedna druga pi, trzy czwarte pi plus sześć czy połowa pi plus sześć. No to narysujmy sobie wycinek koła. Tu mamy długość łuku, tu mamy promień, tu mamy promień i kąt alfa. Wiemy, że alfa to trzydzieści stopni. Wiemy, że promień to trzy. Co możemy powiedzieć? No możemy powiedzieć na pewno, że będzie trzy i trzy, czyli sześć. No i jakieś pewnie pi ze względu na długość łuku. Długość łuku to dwa pi r razy alfa przez trzysta sześćdziesiąt, czyli dwa pi razy trzy i razy alfa, czyli trzydzieści, trzydzieści trzysta sześćdziesiąt, czyli mamy dwa razy trzy, sześć pi razy jedną dwunastą, czyli sześć dwunastych pi, czyli jedną drugą pi. No to oznacza, że łącznie mamy jedną drugą pi i sześć, czyli poprawna odpowiedź to D.